Cześć wszystkim, witam serdecznie, dzisiaj mówimy kolejne zadanie, a jest to dosyć też ciekawe zadanie i tutaj właśnie warto je omówić, jest to z tygodnia Nurkuj i mamy tutaj zadaj przeciwnikom obrażenia w ciągu trzydziestu sekund od użycia lotni. Jak widzicie, zadanie jest mega proste, dlatego że wystarczy zadać obrażenia od użycia lotni. No i o co chodzi? Jeśli spadamy w zwykłym trybie, to po prostu mamy jeden moment, gdzie możemy użyć lotni, no i musimy znaleźć broń i wtedy zadać damage. Jest to na trzydzieści sekund, szczerze powiedziawszy, dosyć ciężkie, nie jest to najłatwiejsze zadanie, dlatego ja wam po prostu pokażę, jak zrobić to mega prosto, czyli wchodzimy na naparzankę i tutaj mamy nieograniczoną lotnię. I teraz co robimy? Widzimy jakiegoś oponenta, na przykład o tam, jak widzicie, jakiś chodzi, używamy lotni, tak o na przykład, i go strzelamy. I jak widzicie, w tym momencie powinno mi zaliczyć damage, zobaczymy zaraz, czy e, mi zaliczy, no ale mimo wszystko powinno, jak widzicie jest. Tutaj oczywiście zaliczyło, dlatego że mamy normalnie lotnię na naparzance i to się normalnie liczy do zadań. Dlaczego o tym tak naprawdę nagrałem odcinek? Dlatego, że w zwykłym trybie mimo wszystko znaleźć broń w ciągu trzydziestu sekund, e, potem znaleźć gościa, zadać mu damage, no nie oszukujmy się, ale nie jest prostym wyzwaniem, jeśli wam szczęście nie dopisze, a na naparzance jakbyście nie zrobili, no to i tak tak naprawdę to tego questa zrobicie, bo możecie sobie używać tak naprawdę bez limitu tej lotni. I trzydzieści sekund w tym wypadku to naprawdę dużo, bo możecie właśnie zrobić nawet tak jak ja, czyli już gdzieś tam przy końcu otworzyć sobie tą lotnię i normalnie sobie kogoś obić. Dlatego myślę, że warto właśnie było o tym powiedzieć. Mam nadzieję, że wam pomogłem. Jeśli tak, pamiętajcie, sub, łapka w górę, będę mega wdzięczny. No i co, ja się z wami żegnam. Pamiętajcie o moim kodzie twórcy, jeśli chcecie wesprzeć kanał, w razie pytań piszcie w komentarzach. Dzięki za uwagę, trzymajcie się, siema!